I jesteśmy teraz Nikola Tesla Airport, czyli lotnisko w Belgradzie. Nie wiem, czy wczoraj mówiłem, jak tutaj dotarliśmy, ale było tak, że chcieliśmy wysiąść z samochodu rodziny, polskich rodzin, bo oni jechali na kemping, mieliśmy jechać z nimi, ale nie mogli znaleźć tej trasy, a jechali dalej na Nisz i tam mieli gdzieś spać. No i my tutaj musieliśmy, wysiedliśmy na autostradzie, musieliśmy przejść na piechotę jakieś pięć kilometrów po autostradzie i doszliśmy na nocleg do lotniska w Belgradzie, Nikola Tesla Airport. Nikola Tesla to bardzo wyjątkowy, utalentowany człowiek, wynalazca, konstruktor i tak dalej. No i tutaj spaliśmy wczoraj i teraz zamierzamy jechać do centrum. Także y, całkowity koszt podróży Lublin, y, Belgrad wyniósł nas dziewięć złotych, które wydaliśmy na busa do Kraśnika. Pozdrowienia.